Cześć wam.
The Tom and Jerry Comedy Show.
Nowe przygody Toma i Jerry'ego. Latający kot. Muzeum Lotnictwa.
There it is, folks. The first airplane that Orville and Wilbur Wright flew at Kitty Hawk, North Carolina, back in 1903.
Oto pierwszy samolot, którym Orville i Wilbur Wright wyruszyli z Kitty Hawk w północnej Karolinie w 1903 roku.
And of course, the two inventors of the airplane, Wilbur and Orville Wright themselves.
Byli jego wynalazcami, ale możliwe, że nigdy by go nie zbudowali, gdyby nie mała myszka o imieniu Jerry.
But they might not have flown that first airplane if it weren't for a little mouse named Jerry. Yes, sir, he was the little mouse that inspired old Wilbur and Orville back at that little bicycle shop.
Tak, oto myszka, która była natchnieniem Wilbura i Orville'a, gdy prowadzili sklep z rowerami.
You see, there were many other attempts before they got that one to fly properly.
Zanim udało im się oderwać od ziemi, robili wiele nieudanych prób.
By golly, Wilbur, I think this one will fly.
O niech mnie kule biją, ten chyba poleci.
Yeah, but who are we going to get to try it?
Ale kto go przetestuje?
I just found us a volunteer.
Znalazłem ochotnika.
<laughs> All set to make history, Tom?
Przejdziesz do historii, Tom.
Contact!
Zapalaj.
Yep, Tom, you got it airborne.
Tak, lecisz.
Well, back to the drawing board.
Trzeba poprawić projekt.
Take a nap, Tom.
Prześpij się, Tom.
You fly again at sunrise.
Rano znowu polecisz.
Rise and shine, Pilot Tom.
Wstawaj, panie pilocie, czas na historyczny lot.
History calls and your public awaits without. Hey, where is he?
Gdzie on jest?
You know Tom, he could be hanging around anywhere.
Znasz to, mógł się gdzieś zaszyć.
There's old Tom, rested and fresh.
Jest nasz Tom, wypoczęty i gotowy do lotu.
Today's the day, Tom.
Chodź, czeka cię sława.
Fame beckons.
Zapalaj!
Contact!
Trzymaj się, Tom!
Hang in there, Tom. Well, back to the old drawing board again.
Zaczynamy od początku.
Well, better luck tomorrow.
Jutro będzie lepiej.
Yep, better get a little rest.
Odpocznij sobie.
Well, Tom, today's our lucky day.
Dzisiaj na pewno się uda.
Wilbur, do you see what I see?
Wilbur, widzisz to, co ja?
Yep, a very sticky cat.
Tak, lepkiego kota.
No, the mouse is flying.
Nie, ta mysz lata.
By Godfrey, you're right. Look at that little fella soar.
Niech mnie gęś kopnie, masz rację.
See the aerodynamics, the wind lift on the wings?
Co za lot, jaka aerodynamika.
Boy, it's a major breakthrough.
Widzisz, jak się unosi?
What are we waiting for?
To przełom.
Let's go to work.
Na co czekasz? Do roboty.
Done. Now, who's going to test it out?
Kto to przetestuje?
Well, let's flip for it.
Rzucamy monetą.
How about the cat?
A kot?
Are you kidding? Let's flip a coin. I choose tails.
Żartujesz. Rzucamy, wybieram.
Heads, and I win the chance to pilot the plane.
Orzeł. Wygrałem, będę pilotem. A ty drugim pilotem.
And you'll be my co-pilot, little feller. You're my good luck mouse.
Przynosisz mi szczęście, myszko.
Contact!
Zapalaj.
We did it! We did it!
Udało się, polecieliśmy.
We flew! We did it! We made history today.
Udało się, przejdziemy do historii dzięki myszce.
And we owe it all to this little mouse. And so, as we honor the famous Wright brothers today, let's not forget the little mouse who inspired that first flight.
Gdy wspominamy dziś braci Wright, nie zapominajmy o małej myszce, która była dla nich natchnieniem. Wersja polska na zlecenie telewizji Puls, Eurocom Studio. Tekst Anna Łubiasz. Czytał Stefan Knothe.